Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma czterdzieści lat. Słuchajcie, lecimy na budowę. Chcę wam pokazać dzisiaj, co tam zrobili. Wczoraj też sam nie byłem w sumie, jak już odje- pojechali, to jakieś dwie godziny jeszcze robili po ostatniej wrzutce, także nie wiem, ile jest zrobione. Idę, zerknę, wam to nakręcę. A w sumie to i tak spać nie mogłem dzisiaj, z ochotą wstawałem. Także pełny luz, pewnie ekscyta- ekscytacja mnie trzyma jeszcze, nie? Domek rośnie jak na drożdżach, wielki dach powstaje. Słuchajcie, dziękuję wam za wsparcie od razu, za motywację, za komentarze. Ale te same fajne, bo ten komentarz tekstu, że te drewno jest z Czarnobyla, było słabe, ale dobra. Wiadomo, że różni ludzie są i różne podejście do życia mają, ale ogólnie spoko. Także tak, kochani, to wygląda. Jeszcze Madzia dość, że późno wróciła wczoraj z pracy, to jeszcze dzisiaj rano wstaje. Już była w sumie ubrana i ten... I z pieskiem wychodzi. Ja mówię, Magda, ja już idę na budowę. Nie, no ja wyjdę z pieskiem. Kurczę, to normalnie ta dziewczyna to jest złota dziewczyna. O Boże, co się stało na tej budowie? Ptak tam siedzi na dachu już. Możesz tam siedzieć, tylko nie sraj. No dobra, gołąbki, to lecimy do góry. Wszystko wam spokojnie pokażę. O, o rany. Dobra, włączam kamerę. Pierw się rozpłaczę, a później wam nagram. Dobra, powiem wam tak. Ja jestem silny facet, ale emo- emocjonalnie jestem do kitu. To ja wiem. Jestem jak małe dziecko. Dobra, słuchajcie. Lecimy, pokażę wam, co tutaj jest zrobione. Ale jeszcze wam dodam, że takich emocji jak przy budowaniu domu, to człowiek nigdy nie doświadczy, jak se domu nie postawi. Żebyście o tym wiedzieli. A wiedzą to wszyscy, którzy postawili sobie dom. Tak to wygląda na stan dzisiejszy. Te belki, powiem wam, że wygląda mi to na wielki monster po prostu, najzwyczajniej na świecie. Ja widziałem yy, u znajomych dachy, oglądałem i te belki, jeśli chodzi o robotę ciesielską, właśnie te grube rzemie- ich rzemiosło, rzemi- rzemiosło, to naprawdę grube te wszystkie belki, bo te wiązary, te chudziutkie, a ich pełno jest nastawione, to takie zapałeczki. Ale tu jest konkret, konkretna robota i konkretny materiał jest użyty.
No dobra, to co wam już mogę mniej więcej powiedzieć, zobaczcie, widzicie tutaj schody. Tu będą schody, tu są schody, a tu nad nim będzie okno. Yy, na jakiej wysokości? Tam jest zacięcia są robione, pewnie to będzie wszystko jeszcze yy, puszczane i jest taki odstęp, także nie wiem, gdzie to okno, czy one będzie troszeczkę niżej, czy one będzie na środku, czy one będzie wyżej. No <laughs> nie ukrywam, że najlepiej by było, jakby było one nisko zamontowane. Ja i tak w sumie do niego nie ma opcji, że dosięgnę. Nie ma takiej opcji, że dosięgnę do tego okna. Czyli już widzę, że będę musiał je wstawić elektryczne, jak będę chciał sobie je uchylić. Pewnie gdzieś jakiś guzi- guziczek na korytarzu albo tu przy ścianie, nie wiem jeszcze. To się okaże. Pewnie przy ścianie, no bo jak będę chciał otworzyć, może u góry, na dole, nie wiem. Roleta będzie elektryczna, ta antywłamaniowa, ale okno chyba też jednak musi być. Jest idealnie, centralnie w sumie. Może nie tak bardzo centralnie. Może nie tak bardzo centralnie. Może musiałbym jeszcze to przemyśleć, póki jeszcze można to przestawić. Nie wiem. <clears throat> No nie wiem, zobaczę. Zobaczę, porozmawiam jeszcze. Może kierownika budowy bym musiał tutaj zawołać już na tym etapie. Tak, zaraz do niego najwyżej zadzwonię. Niech to wszystko zerknie. Niech to wszystko zerknie, bo ktoś mi w komentarzu napisał, że mam się dowiedzieć, czy to musi być, czy to nie musi być czasem grubsze według projektu, także ja się na tym nie znam, to może na tym etapie już by warto było, niech on tutaj przyjdzie sobie, żeby nie było za dużo do poprawy. Ale wydaje mi się, że nie, że spoko, że wszędzie tak robią i, i jest dobrze, nie? Yy, no a tutaj, jak tu macie schody, dajcie mi wam dobrze wytłumaczyć, jak tutaj są schody, a to już nie musi być nawet po prostej, bo tutaj yy, jest gdzieś łazienka i w łazience też będzie tylko jedno takie okno, nie? Dachowe. No bo łazienka jest na środku i nie ma innej możliwości tego zrobienia. Także tak to wygląda w tej chwili. No roboty jest tutaj bardzo dużo zrobione, co? Ktoś mi napisał, że sam bym taki dach zrobił. No <laughs> słuchajcie, no nie ma nawet takiej opcji, nie? I to nie tylko ja, że ja bym się nie nauczył, tylko dużo ludzi by nie zrobiło. To już trzeba mieć jakąś y, potężną wiedzę matematyczną, obliczanie kątów. No i jak można zrobić samemu? Co, z internetu się nauczyć i, i, i zrobić taki dach? No jak robicie takie coś sami z internetu bez pomocy żadnego fachowca, a nie tylko jesteście pomocnikami, no to <laughs> szacun, naprawdę szacun. Nie mówię, że nie można, ale nie ma takiej opcji dla mnie, nie? Ja znam swoje możliwości, no gdzie taki dach postawić samemu, także przestańmy pisać takie y, z palca wyssane wiadomości.
No dobra. Może bym wszedł do góry i wam pokazał. Tylko czy ja się nie schrzanię z tego? Co? Wyżej nie wejdę, bo mi nie zostawili jakiejś drabiny. Nie wiem, jak oni tam wchodzą. Ale podniosę wam kamerę. Podniosę wam kamerę na tym słupku i zobaczycie, jak to jest mocowane. Na śruby. Tak to wygląda. Tak to wygląda z góry. Tutaj już się dogadali, dogadali. No w sumie yy, w tym miejscu, ja wam to jeszcze pokażę. We wtorek przychodzą moi budowlancy. Jak już tam mówiłem, oni mają mi obliczyć te supereksy na te ściany yy, działowe i to wszystko, ja z nim porozmawiam. Ale tutaj jeszcze będą dorównywać i murować. I z tego co wiem, będą robić taki ciepły montaż z styropianem, żeby nie było stre- żeby nie było strefy przymarzania między dachem a, a ścianą, coś takiego, ale ja wam to pokażę jeszcze, jak to wygląda. No dobra, to na wszystko, to wszystko znaczy, jest tutaj dużo drewna. Będę wam przychodził i nagrywał te etapy, żeby, żeby nic nie pominąć, żebyście widzieli, jak to się robi. Napiszcie w komentarzach, czy coś bardziej dokładniej byście chcieli y, zobaczyć. Tam mi ktoś pisał fajny komentarz, y, y, żebym porozmawiał y, z robotnikami tutaj, ile zarabiają, że nie trzeba w ogóle wyjeżdżać y, za granicę, jeżeli ma się taki fach w ręku. No ja się z wami sto procent zgadzam, ale wątpię, żeby y, ludzie tutaj w Polsce powiedzieli mi otwarcie przed kamerą, ile zarabiają, nie? Prywatnie najprawdopodobniej powiedzą, ale no wiecie, jaka jest Polska, no. Gdzieś moi praktycznie wszyscy kumple mi mówią, ile zarabiają, czy jest dobrze, czy nie, jak się prywatnie rozmawia, ale żeby to do sieci poszło, my jesteśmy takim narodem bardziej skrytym, mi się wydaje, troszeczkę takim zawistnym, takim mściwym, żeby ludzie właśnie nie wiedzieli, jak szef da komuś podwyżkę. Ja już to mówiłem w innych filmach, to lepiej, żeby nikt się nie dowiedział, to tylko tobie daje. To jest błędne, słuchajcie. My powinniśmy o tych, o tym, o tych rzeczach rozmawiać, żeby wszystkich wyciągać, żeby wiedzieli, ile mają pieniędzy, żeby poszli też po podwyżkę, żeby mniej więcej mieli, żeby jeden drugiego po prostu wyciągał, a nie kurczę, dostaną gdzieś po cichutku i siedzą cicho, bo dostali się, sprzedali za sto czy dwieście złotych, kurczę, i nic nie mówią innym. No to jest, to jest słabe, musimy się tego nauczyć, co to w ogóle my jesteśmy za narodem, żeby takie coś powielać, nie?
Zapytam się chłopaków, czy nie chciałby ktoś przed kamerą wystąpić. Może jest tam ktoś odważny i by chciał powiedzieć o zarobkach, albo jak mu się pracuje w Polsce, albo jak długo pracuje, no ale ja tylko zapytam. Nie obiecuję, że ktoś wystąpi, no bo wiecie, jak to jest, nie? Idzie to w świat i, i ktoś może niekoniecznie chce o tym rozmawiać. No dobra. Dobra, moje gołąbki, to na tyle z tego rannego nagrywania. Później podejdę i najprawdopodobniej dorzucę następny film, film jakiś pod wieczór, a ten wrzucam już zaraz do sieci, także będziecie go mieć z ranka, nie? Żebyście widzieli, co to się odbywa. Fajnie, że mnie oglądacie w bardzo szybkim czasie. Jest ta, te są wyświetlenia. Zaraz wam powiem, kochani, bo sam dzisiaj się tak nie wbijałem. piętnaście tysięcy wejść w czternaście godzin, a tutaj jedenaście tysięcy wejść w osiemnaście godzin, a ten już był całkiem w nocy puszczony film, to cztery tysiące osiemset wejść. No tak, wczoraj puściłem trzy filmy do sieci, bo tak jakoś mnie wena natchnęła, żeby wam to wszystko pokazać i się z wami podzielić. Także tak wyszło. Dobra, to do następnej wrzutki. Pozdrawiam, trzymajcie się.
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful. You and me, we meant to be in the great outdoors, forever free. Ah, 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 ah. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Ah, ah, you and me, we meant.